Jakie wrażenia po kolejnej edycji gali Suzuki Boxing Night?
Muszę powiedzieć, że mecz Polska-Mołdawia na dobrym poziomie. Myślałem, że troszeczkę postawią nam się, ale widać było, że przygotowanie polskich pięściarzy było naprawdę bardzo dobre. Mimo to, że jadą ze zgrupowania na zgrupowanie, ale jednak było widać, że bardzo im zależało, chcieli się pokazać. Nawet w tych pojedynkach polsko-polskich też w tym jednym pojedynku było widać tą taką chęć pokazania, kto jest numerem jeden. Ale też nie wiadomo, czy <laughs> akurat kolega Bartłomiej Przybyła będzie numerem jeden, ponieważ to, co zrobił Mateusz Polski, to po prostu dla mnie to koncert.
A proszę mi powiedzieć, kto dzisiaj na panu zrobił najlepsze wrażenie?
Właśnie powiedziałem to nazwisko Polski. Mateusz Polski dla mnie, uważam, był naprawdę bardzo wyróżniającym się zawodnikiem, tym bardziej patrząc na to, na metrykę, na historię pięściarską rywala. Rywal był to olimpijczyk z Londynu, jak się nie mylę, do tego jeszcze medalista Mistrzostw Europy, wielokrotny mistrz Mołdawii, widać to doświadczenie, do tego jeszcze leworęczny i wysoki. Naprawdę Polak pokazał duży boks. Kogo bym pochwalił jeszcze?
No ja bym tu jeszcze dodał, że jeżeli mówimy o polskim, to to, że po kontuzji powrót.
Adamca na pewno. Po kontuzji. Ja po prostu nie wiem.
I to naprawdę ciężki przeciwnik na pierwszą walkę po tak długiej przerwie.
Tak, ja myślę, że tutaj on musi... No szkoda, chciałbym, żeby on wygrywał, bo naprawdę chłopak ma papiery na świetnego pięściarza, zawsze o tym mówiłem. Potem znowu zniknął, znowu go nie było, znowu kontuzja. Okazuje się, że ta ręka gdzieś 4 razy łamana. Nie wiem, no z tego jest na dobrej drodze, no.
No teraz jest na dobrej drodze, jest dobry powrót, zaakcentował to, że wrócił, to na to wszyscy czekaliśmy.
Tak, wrócił i to jeszcze, tak jak mówię, dla mnie zrobił poezję boksu, bo tam było po prostu wszystko. Kogo bym jeszcze pochwalił? Iwanowa bym pochwalił też. No, widać doświadczenie, mimo młodego wieku, doświadczenie, odejście, uderzenie na dół, na splot i nawet chyba to był splot, a nie wątroba, bym powiedział, ale to tak nieważne, kogo, na pewno Durkacz też pokazał chęci, zmianę tempa walki, to, że już te ręce wysoko ma, to też jest bardzo ważne, bo zawsze gdzieś tam, powiedzmy, krytykowałem go za to, że te zbyt nonszalancko, aczkolwiek ja też tak boksowałem, ale no, chciałbym, żeby oni byli jeszcze lepsi i bardziej doskonali jako w tym rzemiośle pięściarskim. Wąchała też naprawdę Niezły boks. Gołębiewski Bartosz, lepszy boks jak zwykle, jak w momentach, kiedy go obserwowałem. Dobrze zaboksował. Adamiec bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tam po prostu było widać mądrość, technika, taktyka. Trochę jeszcze mógł gdzieś tam zapraszać tego swojego rywala i więcej kontrować. Ja go widzę w tej właśnie kategorii półciężkiej, bo w średniej wadze go nie widziałem. Był dla mnie jakiś taki wątły, taki mały, taki delikatny. A teraz widać, że nabrał pewnie masy, zrobił tą siłę i do tego mądrze, technicznie boksuje i ręce ma wysoko. I kondycyjnie po prostu wytrzymał. A czasami pamiętam, były problemy z kondycją. Jeśli chodzi o Mateusza Bereźnickiego, no to powiem tak, ma duży talent. To widać po prostu, pewny siebie, fajnie, taki styl właśnie angielski bym powiedział, taki trochę też właśnie za dużo nonszalancji, ale ja myślę, że on, rozmawiałem z nim przed momentem, mówi, że on to zmieni, bawi się boksem. Chyba najbardziej było widać to u niego, no u polskiego również. Durkacza też to było widać właśnie ten taki przebłysk tego talentu, nieprzeciętnego, prawda? Także mamy, no i Safaryan też uważam, że poprawnie, taktycznie, po prostu jeszcze bym z niego wydusił ten prawy na dół, taki dłuższy, z zakończeniem na górę, lewym sierpem po prostu.
Mi brakowało w tej
Tego brakowało troszeczkę.
Podczas walki
ostatniej...
Ale rywal był bardzo niebezpieczny, był bardzo doświadczony, to było widać. Boksował bardzo ekonomicznie i tak szachował wręcz, bym powiedział.
Mi, Oskar, troszkę zabrakło ponowień. Jak trafił, to nie szedł za ciosem.
A dlaczego? Dlatego, że Mołdawianin trzymał. Tam większość, pół drużyny mołdawskiej powinno dostać przynajmniej po jednym ostrzeżeniu, nawet po dwa. Naprawdę, to było widać. Ale to na tym polega też inteligencja bokserska. Jeżeli jest kryzys, no trzeba przytrzymać, wypluć szczękę,
Są różne sposoby.
żeby nie dać się tylko zbić, a najlepiej jeszcze wygrać. Także naprawdę
Po takim wyniku 16-0 może być dużo pewności siebie u tych chłopaków?
wynik nie jest taki istotny. Tutaj ktoś powiedział, że wynik jest mniej istotny. Teraz najważniejsze jest to, żeby fajnie przejść tą Gruzję, a myślę o Durkaczu. Dlaczego? Dlatego, że on sam nawet, czytałem jego wywiad pewien, że po prostu mówi tak: Boże, żeby tylko nie doznać kontuzji, bo zostało mi 4 tygodnie do tak ważnego turnieju. Turniej tak naprawdę to jest jedna walka tylko. Tak jakby mecz to był, prawda, Polska-Węgry. Rywala ma dobrego, bo to jest leworęczny pięściarz, też doświadczony Węgier, ale z tego co wiem, już paru mańkutów się szykuje w Gruzji, także będzie miał z kim sparować. No na pewno trzeba uważać na niego, trzeba, wiadomo, no tutaj trenerzy muszą być czujni, bo tutaj właśnie chodzi o to, żeby nie było jakiejkolwiek kontuzji, czy nosa, czy ręki, bo no po prostu trzeba dmuchać na zimno.